Cześć, witam Was na filmie z serii odpowiedzi na pytania. Mnie można zadawać pytania drogą mailową. Odpowiedzi są w formie filmu publicznego na YouTube albo w formie pisemnej na maila. Jeżeli chcecie odpowiedź na YouTube, należy zaznaczyć, że chcecie, żeby odpowiedź na Wasze pytanie znalazła się na filmie YouTube. Ja nie będę rozwodzić się tutaj dokładnie, jak to ma wyglądać, jak należy zadawać pytania. Wszelkie informacje opisuję bardzo dokładnie w mailu. Także adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę pytać. Ja wtedy bardzo dokładnie wszystko Wam opiszę. Istotne jest to, żeby zaznaczyć w pytaniu, czy chcecie na YouTube, czy chcecie prywatną odpowiedź. I również istotną sprawą jest to, żeby kontaktowały się ze mną osoby pełnoletnie. Ok. Zaczniemy już nasze odpowiedzi. Oczywiście znajdują się tutaj odpowiedzi na pytania. A cóż mi się te karty tak poprzekręcały znowu. Odpowiedzi na pytania dla osób właśnie, które chciały na YouTube. Okay. I pierwsze pytanie, Gosia. Jaki on ma do mnie stosunek? Czyli co w głowie, co w sercu i ciało. Jaki on ma stosunek? Gosia. Jaki stosunek on ma do Gosi? Głowa. On emocjonalnie jeszcze nie jest dojrzały do związku. Taki jest troszeczkę kapryśny, nie wie, co by chciał. Tak jakby chciał, a nie do końca mógł. Bardzo emocjonalnie. Jest coś takiego świeżego w głowie, świeża emocja, ale jest to bardzo, bardzo niedojrzałe. W sercu mamy zatrzymanie. On za bardzo nie wie, co ma zrobić. Być może Zastanawia się, tak? Ta jego bardzo, że tak powiem, przepraszam za wyrażenie, niskich lotów emocjonalność, która jest w głowie, myślenie, tak? Na temat związku, na temat miłości, powoduje u niego w sercu zatrzymanie, że on nie wie, co ma zrobić, w którą drogę, w którym kierunku ma podążać. On w zasadzie, jeżeli chodzi o miłość, tak, on nie wie, czy kocha w tym momencie. On się zastanawia, co on czuje, tak? Jak to wygląda, czy w ogóle miłość ma tak wyglądać, czy inaczej, co on czuje, czy to, co on czuje, czy jest miłością, czy nie. Jaki on ma stosunek, co on tak jakby zamierza. Mam wrażenie, że on tak jakby podążał, bo to jest młoda osoba, no, albo zamierza, posłuchaj Gosiu, w stronę innej kobiety, starszej kobiety, tak? I dlatego jest to zatrzymanie i wybór, tak? No, cesarzowa mówi o kobiecie starszej, dojrzałej, mówi też o macierzyństwie, tak, o dziecku, o takim no, bardzo dojrzałym podejściu. Albo ta cesarzowa może również oznaczać jego matkę, tak? Z racji tego, że jest, tak jak mi tutaj podajesz danie, no dość młodą osobą, być może jego rodzina, jego mama, może no niekoniecznie mama, może jakaś osoba starsza w jego otoczeniu decyduje o, może nie decyduje, ale wpływa na jego działanie, tak? Wpływa na jego działanie. W każdym razie niezbyt emocjonalnie on podchodzi do spraw miłosnych w stosunku do Twojej osoby. W sercu jest zatrzymanie, on nie wie, co ma zrobić i w działaniach jest tak jakby nakierowany na inną kobietę, na inną starszą od siebie, tak, która jest w jego otoczeniu. Mam nadzieję, droga Gosiu, że Ci pomogłam. Dziękuję Ci bardzo za to pytanie. Co my mamy? Ja muszę zrobić, przepraszam, porządek z kartami, bo nie wiem, gdzie, z czemu one mi się we wszystkie strony. Przepraszam, moment, ja już to zrobię, bo nie lubię, jak mam karty niepoukładane. Coś ja jakiś rozkład musiałam robić, że je po prostu pomieszałam. Proszę o cierpliwość, już się z tym uporam. Tak, tak. Tutaj mamy to, to.
Jeszcze jest odwrócona. Ja nie czytam odwróconych kart. Aczkolwiek no nie przeszkadza mi, jak one tam się, ale wolę jak są, lubię jak są karty poukładane. Dobrze. Następne pytanie. Proszę o rozkład na marzec. Dobra. I tutaj mamy Agnieszkę, rozkład na, Boże, na marzec. Co ja już tutaj tworzę? Rozkład na maj. Żyję w marcu jeszcze. Maj, maj. Agnieszka, rozkład na maj. Dla Agnieszki, na maj 2020. Maj 2020. Maj. Maj, maj, maj. Dla Agnieszki 2020. Okej. Wyglądało. Ok. W pierwszym tygodniu mamy jakąś blokadę. Co do pytania albo w ogóle. Blokadę, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne. Coś, jakieś rozczarowanie, jakiś ból na forum, na planie rodziny, tak? Może spowodować jakieś blokady w kontaktach w waszych kręgach. I to jest tak jakby pierwszy tydzień. Drugi tydzień. Drugi tydzień. Pewna kobieta może wprowadzać w Twoim życiu jakieś ograniczenia, ale i to będą takie ograniczenia związane z finansami, z pracą, że Ty możesz mieć problemy z rozpoczęciem czegoś, tak? Ograniczenie z rozpoczęciem spraw związanych z pracą, z finansami. I na to może mieć wpływ niestety jakaś kobieta z Twojego otoczenia, kobieta, którą znasz. No i znowu karta. Dobrze. Następny tydzień maja. Będziesz starała się odwrócić tą sytuację, tak? Tak jakby zła passa tych pierwszych tygodni, tak? Jakieś trudności, które niosą za sobą pierwsze tygodnie, spowoduje, że Ty będziesz na tyle albo mieć dość, albo będziesz miała na tyle możliwości skomunikowania się sama ze sobą, tak? Że będziesz potrafiła odejść od tych problemów, tym bardziej, że będziesz miała też pomocne osoby wokół siebie, które pozwolą Ci pewne sprawy przezwyciężyć. Można powiedzieć, że też będziesz miała dobrą gwiazdę nad sobą, tak? I uważaj to, co mówisz, uważaj, jakie życzenia wypowiadasz. I mam wrażenie, że jeżeli pierwsze 2 tygodnie były troszeczkę kłopotliwe dla Ciebie, to to raptem odwróci się na Twoją korzyść. Czyli prawdopodobnie wyciągniesz jakieś wnioski z tych sytuacji, które wydarzyły się w pierwszych tygodniach maja. Rozliczysz się z tymi sprawami, to spowoduje równowagę i stabilność i taką możliwość parcia do przodu, tak? Tak jakby to koło fortuny spowoduje, że sytuacja odwróci się na dobrą stronę. Ty będziesz umiała rozliczyć się z tego, co się wydarzyło w tamtych tygodniach i ten ostatni tydzień da już stabilizację i cieszenie się, takie zakończenie, tak? Tak jakby zbieranie plonów z tej całej pracy, którą Ty będziesz wykonywała, tak? Będziesz się prawdopodobnie zmagała w tych pierwszych tygodniach. Jeżeli chodzi o emocje, w emocjach też widzę, emocjach, związkach, tak? Widzę też pewne zablokowanie. Widzę też pewną kobietę, która powoduje, że Ty w emocjach będziesz chciała odsunąć się od złych rzeczy, tak? Odsunąć się od tego, co Cię dręczy i rozliczyć się z tego, co ta kobieta w Twoich emocjach, czy też w Twoim związku, w Twoich uczuciach tą blokadę stwarza, tak? Będziesz chciała od tego odchodzić. Jeżeli chodzi z kolei o sprawy finansowe, sprawy zawodowe. Tutaj sytuacja mimo wszystko wygląda lepiej, ponieważ mimo tych trudności z zaczynaniem czegoś od początku, tak, na początku tego miesiąca, Ty uporasz się z tym wszystkim i Twoja praca, by także pomoc innych osób spowoduje, że być może też innych osób z rodziny, tak, może dalszej rodziny, tak, spowoduje stabilizację finansową. Z kolei jeżeli chodzi o sprawy energetyczne, to musisz wyjść z pewnych ograniczeń, tak? Musisz zamknąć w sobie jakieś żale do jakiejś osoby, tak? Żeby te żale nie powodowały osłabienia Twojej energetyki. Czasami warto być może to, że Ty nie potrafisz za bardzo, nie potrafisz, może masz pewne ograniczenia z wyrażaniem uczuć, tak? Mogą wystąpić. Także jaka by była rada? Nie miej ograniczeń z wyrażaniem uczuć, wypowiedz głośno, co Cię boli, co Cię kuje w sercu, wypłacz się, oczyść się i Twoja energetyka jak najbardziej będzie wtedy tak jakby uzdrowiona. Myślę, że to, co zasiejesz w tym miesiącu, tak, ta praca, którą podejmiesz w tym miesiącu, będzie czekała na zebranie plonów Twoich działań. Dobrze, kolejne pytanie anonimowo. Czy wróci do mnie i czy będziemy... Przepraszam, czy ja tutaj jeszcze czytam tą całą całego maila. Czy wróci do mnie i czy będzie jakiś kontakt? Ok, sprawdzimy. Anonimowo. Czy wróci do mnie? Czy będzie jakiś kontakt? Czy wróci do mnie i czy będzie jakiś kontakt? Czy wróci do mnie? Będzie jakiś kontakt? Już patrzę. Mam wrażenie, że jakieś sprawy rodzinne w tym momencie go blokują. Tak, dokładnie, blokują. Sprawy rodzinne blokują kontakt z Tobą. Musi pracować nad czymś właśnie bardzo mocno. Praca. Mam wrażenie, że w tym momencie praca nad czymś, być może nad jakimiś sprawami finansowymi związanymi z rodziną, blokuje kontakt z Twoją osobą. Coś te karty. Skończę ten film i muszę poukładać karty, bo...
Na pewno, posłuchaj, kontakt będzie zainicjowany, będzie to krótki, krótki, krótki kontakt i mam wrażenie, że Ty zainicjujesz ten kontakt, że Ty będziesz próbowała się z nim kontaktować. Czy on wróci? Jeżeli jakiś mężczyzna z Twojego otoczenia, z którego znasz, nie przeszkodzi w powrocie do siebie, to po pewnym czasie, po pewnym przeczekaniu, tak? Bo tutaj mam poczekanie i wybór, tak? Ktoś będzie musiał wybrać, być może Ty będziesz musiała wybrać w tym momencie. To jest szansa na to, tylko tak mówię, trzeba poczekać. Jest szansa na to, na powrót. Póki co on kontaktu, mam wrażenie, że to będzie Ty wyjdziesz z kontaktem. I ja nie mówię, że to jest złe, bo to być może pozwoli Ci rozjaśnić, w jakiej sytuacji się znajdujesz, tak? Bo Ty nie wiesz, dlaczego on się nie kontaktuje. Mam wrażenie, że to Ty zainicjujesz ten kontakt. I on będzie taki z Twojej strony niespodziewany, tak? Taka iskra, tak? Ale tak jak mówię, na krótko. Dlaczego się nie kontaktuje? Są jakieś blokady, praca ze strony finansów rodzinnych. Wrócicie nie teraz, po dłuższym czasie jest szansa powrotu, pod warunkiem, że nie przeszkodzi w tym jakiś mężczyzna z Twojego otoczenia, którego znasz. Dziękuję za zaufanie. Mam nadzieję, że Ci pomogło. Dobrze. Rozkład na maj 2020 dla Eli. Ela, rozkład maj 2020. Okay. Już będziemy patrzeć na tenże rozkład. Rozkład maj Ela 2020. Ela, rozkład na maj 2020.
Ktoś wyciągnie do Ciebie rękę, ktoś Ci pomoże w rozliczeniu się ostatecznie z pewnymi sprawami. Mam wrażenie, że to spowoduje napływ nowej, świeżej energii emocjonalnej. Ktoś do Ciebie wyciągnie ręce i rękę, pomoc, żebyś Ty mogła zrównoważyć swoje emocje, być może zamknąć stary etap w swoim życiu definitywnie i wejść w nowe emocjonalne wydarzenia w swoim życiu, czyli spojrzeć na świat z taką nową, świeżą emocją. Drugi tydzień. Tak. Drugi tydzień. Będziesz się, mam wrażenie, zastanawiać, zatrzymać się, co zrobić. Czy przytrzymać, czy zatrzymać to, co jest w tej chwili, tak? I poczekać, tak? Pielęgnować to, co mam, czy tak jakby chwycić byka za rogi, tak? I popędzić szybko teraz już ze swoimi pomysłami i swoimi działaniami. Nie będziesz wiedzieć, co zrobić z tym, tak? Zatrzymanie i wybór. Czy zatrzymuję to, co mam, tą energię, co mam, czy te finanse, co mam, czy te pomysły, czy mam, czy lecę, pędzę i wykorzystuję tą energię, tą siłę, tą moc, czy finansową, czy energetyczną, którą mam. Takie troszeczkę zatrzymanie w sensie zastanawiania się, w którym kierunku podążać. Jak tutaj wygląda trzeci tydzień? Przy tobie pojawi się mężczyzna. Mężczyzna, który, posłuchaj mnie, z którym kiedyś mogłaś tworzyć jakiś związek. On pojawi się nagle i on będzie miał zamiary w stosunku do ciebie, póki co czysto seksualne. Jest to mężczyzna, z którym tworzyłaś albo chciałaś tworzyć związek, tak? I mamy tutaj ostatni tydzień. Tak. Uważaj też na wszelkiego rodzaju manipulacje, nie daj się zmanipulować. Być może też temu mężczyźnie, o którym tutaj mówimy. Ty będziesz być może po tym kontakcie zainicjowanym przez niego oczekiwać na coś więcej, tak? Póki co on może Ci zaoferować tylko sprawy no, takie mocno cielesne, tak? To tutaj być może uczucie też, ja nie mówię, że nie, ale na razie tak. Ty będziesz się czuła bardzo atrakcyjnie, będziesz widziała siebie taką bardzo docenioną, bardzo piękną. Będziesz też dążyć do tego, żeby Żeby upiększać siebie, swój wygląd, ale i otoczenie wokół siebie. Będziesz miała do tego też siłę i predyspozycję, taką chęć do działania w kierunku zajęcia się własną osobą i własną przestrzenią. I mam wrażenie, że będziesz oczekiwała więcej w stosunku do tego ewentualnie mężczyzny, który mógłby się w tym miesiącu koło Ciebie pojawić. Jak wyglądają u Ciebie sprawy emocjonalne? No tak jak mówię, ktoś wyciągnie, ktoś się odezwie, ktoś wyciągnie do Ciebie rękę. To spowoduje takie troszeczkę zatrzymanie Twojej osoby, za bardzo nie będziesz wiedziała, co masz zrobić, ale z jednej strony ocieplenie, tak, taką radość i chęć na coś więcej, tak, chęć oczekiwania czegoś więcej. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, o sprawy finansowe, rozliczyć się z pewnymi sprawami zawodowymi. To spowoduje takie to, że Ty będziesz miała pewność finansową, tak? To rozliczenie się z tego, co było, tak? Powiedzenie sobie, że to było złe, a to jest dobre, spowoduje, że Ty będziesz te pieniądze tak jakby miała, te pieniądze, tak, pracę, tak jakby w garści, takie pewne, uczucie pewności. I to też spowoduje, że będziesz miała takie poczucie no też dowartościowania, tak, i takiego spełnienia finansowego. Jeżeli chodzi o sprawy energetyczne, jest przypływ energii, jest moc, jest siła, tak, ale też uważaj na jakieś takie zauroczenia, tak, które mogą się wydawać na początku takie, które podwyższają energetykę, ale w konsekwencji one mogą troszeczkę później obniżyć nią. To może nie w tym miesiącu jeszcze, ale no uważaj właśnie na takie kontakty, tak, żeby one tak jakby to powiedzieć, bo może być tak, że Ty będziesz widziała w kontaktach z pewną osobą coś więcej, będziesz oczekiwała od tej osoby czegoś więcej, tak? A ta osoba, która do Ciebie przyjdzie, nie będzie mogła z jakiegoś powodu, czy nie będzie też chciała Ci tego dać. I także w tym miesiącu będzie taki przypływ energetyczny, ale żeby pod koniec właśnie troszeczkę też to się nie wypaliło. I widzę, że będzie to potencjał do stwarzania też czegoś nowego w dalszej perspektywie. Uważaj, jeżeli nie planujesz ciąży, to No to takie ostrzeżenie też jest. Dobrze, to już mamy na... Dobrze, na dzisiaj na YouTube mamy wszystkie pytania. Ja bardzo dziękuję, dziękuję za zaufanie i pozdrawiam wszystkich serdecznie.